Rajdowa elita Polski przyjechała do Olsztyna, by rywalizować ze sobą w 15. rajdzie warmińskim. Obecność na jego starcie znanych w motoryzacyjnym świecie kierowców i ich niesamowitych maszyn to doskonała promocja dla Olsztyna. Tym bardziej, że miasto ma duże rajdowe tradycje.
Tradycje są głęboko zakorzenione, mamy silną obstawę kibiców, dobre nazwiska rajdowe, tradycję historyczną, także wszystko jakby ku temu idzie, aby jednak no tutaj ten sport zagościł na stałe, żeby to nie były przypadkowe, incydentalne wydarzenia, żeby to były duże, ogólnopolskiej, może międzynarodowej skali. No, ja będę jakby do tego dążył.
Na stadionie Osiru rozegrany został prolog rajdu, w którym kierowcy walczyli o Puchar Prezydenta Olsztyna. Ubiegłoroczne trofeum zdobył Krzysztof Hołowczyc. Tym razem również miał na nie chrapkę.
Miło jest wygrywać, pewnie, że zawsze jak gdyby się ścigamy po to, żeby wygrywać, ale też mamy świadomość, że ten samochód nie jest zupełnie ustawiony pod prolog, także nawet próbujemy teraz na bieżąco trochę utwardzić zawieszenie, bo mamy bardzo trakcyjny samochód, czyli on jest taki przyjemny na szutrze i taki nawet pontoniasty, także tu się będzie trochę wyginał. I nie jechałem nim jeszcze w ogóle po asfalcie bokiem, także zobaczymy. To dla mnie też jest coś nowego, ale na pewno będziemy cisnąć. Ile się da z tego samochodu wycisnąć, będziemy próbowali.
Jako swojego największego konkurenta Krzysztof Hołowczyc wskazywał Zbigniewa Staniszewskiego. Ich szanse na wygraną w tym roku były zbliżone, bo obaj startowali nowymi autami.
Jest to R4 z Tommi Mäkinen Racing, samochód w ostatniej możliwej najlepszej specyfikacji. Udało nam się go złożyć, myślę, jako bardzo lekki samochód. Dobry silnik, no wszystko jest tak, jak można najlepiej zrobić w tym aucie.
Jest to Peugeot S2000 w najwyższej możliwej specyfikacji, 2012 rok. Jest to piekielna maszyna.
Obaj olsztynianie i ich piekielne maszyny od lat walczą o zwycięstwo w rajdzie warmińskim. W tym roku podzielili się między sobą rajdowymi trofeami. Zbigniew Staniszewski wygrał 15. edycję rajdu warmińskiego, Krzysztof Hołowczyc wywalczył sobie natomiast zwycięstwo w prologu, a tym samym kolejny puchar prezydenta Olsztyna. Pojedynek olsztynian to nie przypadek. Olsztyn od wielu lat jest nieformalną rajdową stolicą Polski.
Tutaj po Olsztynie jeżdżąc, to bardzo dużo samochodów ma jakieś emblematy, jakiś charakter sportowy, mówię o cywilnych samochodach. W każdym innym mieście jest tego mniej i dlatego nasz tor kartingowy nazwaliśmy Kormoran. Mamy oblężanie, bo już on działa i ten Olsztyn faktycznie ma ogromne tradycje rajdowe.
Rajd warmiński z powodzeniem zastępuje legendarny rajd Kormoran, który dla wielu olsztyńskich kierowców był początkiem ich rajdowej kariery. Dzięki pasji i tradycji, a także przy wsparciu władz miasta, motorsport w Olsztynie ciągle się rozwija.